Naj, największy problem, czat, jest taki, że...
Soreczka.
Ja po evencie to ja mam ten.
Yy... Czekajcie.
O ile...
Największy problem jest taki, czat, że moja gildia jest totalnie bez osób.
Też.
To jest jedyny problem. Ja nie mam absolutnie problemu do widzów Evrona, jak piszecie to na czacie. Nie mam absolutnie problemu do chłopaków, co tu są. Nie mam absolutnie problemów do tego, że ktoś zlikował kordy. Absolutnie. Największym problem, jaki mam i ból dupy do tego, że moja gildia nie gra. Yy, to, to mam największy ból dupy. I tylko o to płaczę, czat. Że moja gildia nie gra. To jest przykre. Przegrywamy wszystkie eventy ze względu na to, że moja gildia nie jest w pełnym stanie, czat. Gram, czat, mam najwięcej godzin na K M, gram dużo, staram się, a moja gildia jest w dupie. Yy, absolutnie nie mam problemu do żadnej osoby, która zlikowała kordy. Absolutnie, bo to jest normalne, tak się będzie działo, działo na streamach, rozumiem to, ale mam mega ból.
Paczol ostro o swojej gildii. Plus jeden. Ja się z nim zgadzam. Masz rację, Paczol. Szczególnie, że to pokazuje czat, że to nie jest problem, to nie jest problem w tym, że oni chcą grać, ale nie mają po prostu itemów czy czegoś, nie mają setów. Oni mają sety, oni mają wszystko, tylko u nich nawet ludzie nie chcą się zalogować, co nie? Gdyby nawet te, wiesz, nawet ja jestem typiarzem u nas w gildii, który się loguje tylko na eventy, ale kurna, jest sklepa, jest event, rzucam wszystko, loguję się, pomagam, co nie? A u nich, u jego gildii tak nie ma. Co z tego, że oni mają sety, co z tego, że są gotowi, jak oni nawet się nie logują na event zapowiedziany, no. No ciężko, ciężko. Współczuję Paczol, współczuję Paczol, że, że tego, że musi się tak bawić, co nie? Współczuję, współczuję. Ciężkie to musi być dla lidera. No tak cicho, no to jest.
Ale patrz, oni mieli taki
A.